Rzeczywiście przedsiębiorcy w bardzo dużym stopniu mają do czynienia z wymiarem sprawiedliwości, z, z egzekwowaniem prawa, realizowaniem i tak dalej, i tak dalej. Wielokrotnie zgłaszaliśmy i zgłaszamy różnego rodzaju propozycje modyfikacji tego prawa, naprawy tego prawa. Oczywiście koszula bliższa ciału niż sukmana, w związku z tym ci, którzy doświadczyli na przykład spraw w sądzie, bardzo krytycznie odnoszą się do tego, co się dzieje akurat w tym systemie. Ale także chcę powiedzieć, że przedsiębiorcy nigdy nie uważali i nie uważają, jak to się wyraził pan prezes Jarosław Kaczyński, iż nasz kraj nie jest państwem prawa. Nasz kraj w opinii przedsiębiorców, którzy mają bardzo wiele zastrzeżeń do funkcjonowania naszego, budowania naszego prawa, funkcjonowania, egzekwowania i tak dalej, i tak dalej, zawsze twierdzili, że mamy państwo prawa, jesteśmy w państwie prawa, które trzeba naprawiać. Z satysfakcją muszę powiedzieć, że radykalne przyspieszenie i dyskusji o tym, jak powinno wyglądać nasze prawo, jak powinno być stanowione, jak powinno być właśnie egzekwowane, jak powinny funkcjonować no nie tylko prokuratura, e, policja, e, ale także i sądy. Z satysfakcją muszę powiedzieć, że przyspieszeniu dyskusji na ten temat i działań, e, przyspieszenie dyskusji i działań na ten temat i współpracy e, dokonało się dzięki panu ministrowi Krzysztofowi Kwiatkowskiemu i, i, i dlatego z przyjemnością przyjąłem to zaproszenie. Natomiast, proszę Państwa, no na co narzekaliśmy i ku czemu resort sprawiedliwości i minister Kwiatkowski wyszli, wyszli naprzeciw, za co oczywiście w imieniu środowisk gospodarczych dziękuję. No, ja już nie będę tutaj cytował absurdalnego prawa, tak zwanej sprawy Krauzego artykułu pięć osiem pięć, kiedy to domniemanie prokuratora mogło sprowadzić człowieka na same dno do więzienia, domniemanie, że on prowadzi działalność gospodarczą z nadmiernym ryzykiem. Kompletny absurd, który został usunięty no, dzięki, dzięki Krzysztofowi Kwiatkowskiemu i jego ludziom.
Proszę Państwa, to, z czym my się stykamy codziennie, w dalszym ciągu, to jest niestety niedouczenie i policjantów, i prokuratorów, i sędziów. Czasami o nowoczesnych narzędziach finansowych, ekonomicznych, gospodarczych, stosowanych powszechnie na świecie, a współpracujemy ze światem i musimy te narzędzia w księgowości chociażby stosować. Nasze, nasi sędziowie, prokuratorzy, policjanci, ci, którzy decydują czasem o tymczasowym aresztowaniu człowieka, co jest przecież wielką tragedią, nie mają pojęcia. I żeby nie być podejrzany na przykład o sprzyjaniu potencjalnym przestępcom, czy korupcji, broń Boże, no wydają lekką ręką nakaz, nakaz tymczasowego aresztowania. Dyskusja na ten temat ciągle trwa i wyjście Ministerstwa Sprawiedliwości z propozycją organizowania wspólnych szkoleń, przygotowania tematów właśnie z zakresu nowoczesnych rozwiązań gospodarczych, narzędzi ekonomiczno-finansowych jest tutaj niezwykłe. Sprawa następna, która uderza w ludzi, którzy prowadzą działalność gospodarczą, ale szczerze mówiąc w każdego obywatela, to jest w dalszym ciągu przewlekłość postępowania sądowego. I ten, ta propozycja Ministerstwa Sprawiedliwości odnosząca się do okresowej oceny sędziów, ich pracy, ich zaangażowania jest ze wszech miar słuszna. Ja wiem, że środowisko sędziów, e, nie wszyscy, jest przeciwko temu, no bo kto lubi być kontrolowany, oceniany i tak dalej. Ale proszę Państwa, kiedy zwykły człowiek przychodzi na, do, do sądu i e, siedzi w tym sądzie kilka lat, a przedsiębiorca, który e, ma do czynienia z sędzią, który nie może przyjść, bo pani na przykład sędzina ma, ma małe dziecko i, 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 i nie może przyjść na rozprawę. Tymczasem ten przedsiębiorca, który czeka na kolejne rozprawy, czas jest, to nie tylko pieniądz, e, nie może doczekać się wyroku dopiero po dwóch, trzech latach, kiedy już firma na przykład zbankrutowała, już nie będę tutaj przywoływał przykładów pana Kluski czy pana Modrzejewskiego, bo to są typowe, ale tam właśnie w powiatach, w gminach i tak dalej, to są przypadki nierzadkie. Musimy narzucić sędziom większe poczucie, poczucie odpowiedzialności, my jako obywatele. I tutaj wyjście Ministerstwa Finansów z tą propozycją okresowej oceny sędziów uważamy za niezwykle trafny obywatelski, obywatelską propozycję. Sprawa następna, niby drobna. To, z czym wyszło też Ministerstwo Finansów. Ministerstwo Finansów, no dobrze, nie będę już nic mówił. Ministerstwo Sprawiedliwości.
Protokołowa- protokołowanie rozpraw. Proszę Państwa, ile ja mam na, na biurku interwencji, że sprawa nie przebiegała tak, jak jest w protokole. Ba, nawet czasami w protokole są e, zanotowani, odnotowa- odnotowana obecność, uczestnictwo ludzi, których w ogóle tam nie było. To, że będzie to wreszcie nagrywane, elektronicznie rejestrowane, to jest po prostu wielki krok milowy. Wielki krok milowy. To samo dotyczy K R S-u, e, wgląd w K, w K R S, przyspieszenie rejestrowania, to dotyczy ksiąg wieczystych. Jesteście Państwo też zwykłymi obywatelami, doskonale wiecie, jaka to jest, jaka to jest mordęga, jak trzeba stać w kolejce, jak trzeba prosić, żeby pani sędzia, pan sędzia przyszedł. Nie, nie można się doprosić terminu, nie można wejść, było do, do, do tego, co jest potrzebne nie tylko w prowadzeniu działalności gospodarczej. E-sądy. Rozumiem, że tutaj siedzą sami specjaliści, więc wiedzą Państwo, o czym mówimy. Egzekwowanie należności od dłużników poprzez e-sądy to jest bardzo, bardzo ciekawa i potrzebna propozycja. Bardzo ciekawa, tym bardziej, że zatory znowu się robią i z tym problemem nieoddawania pieniędzy, ba oszukiwania przedsiębiorców, niestety przez tak zwanych przedsiębiorców, ten problem będzie narastał i wyjście z, ty, z, z taką e, procedurą jak e-sądy jest czymś bardzo, e, bardzo pozytywnym. Oczywiście liczymy na to, że dyskusja i udoskonalanie tych pomysłów będzie dalej trwać. Ja tutaj y, chciałbym pod, pod adresem pana ministra y, złożyć propozycję, żebyśmy jeszcze w kontekście likwidacji tego y, artykułu pięćset osiem pięć porozmawiali o artykule dwieście dziewięćdziesiąt sześć kodeksu karnego, który w dalszym ciągu do przedsiębiorców, którzy podejmują ryzyko gospodarcze, zostawia uznaniowość zbyt dużą niektórych podmiotów i państwowych, i, i, i prywatnych. Chciałbym, żebyśmy porozmawiali na temat, na temat jakby modyfikacji tego artykułu pod kątem poglądów które, i praktyk, które są, które są w, w naszym środowisku gospodarczym, a jest to trzy miliony ludzi bez mała, które są praktykowane. I druga rzecz, już kończąc, jak każdy system wdrażany na początku no, ma różne zakręty, trzeba go poprawiać, udoskonal-, udoskonalać, udoskonalać. W każdym razie, chwaląc ekosądy, tam jest jednak trochę biurokracji, tam jednak się te systemy zawieszają, tam trzeba wypełniać dodatkowe papiery, tam jak nie zadziała, jak się, jak się dłużnik nie zgodzi na, no powiedzmy, mediację ekosądu, E-sądu, to wówczas sprawa kierowana jest do sądu w miejscu funkcjonowania życia dłużnika. Powinno być odwrotnie. Tam to powinno być, gdzie jest poszkodowany. Mamy parę wniosków i liczę, że pan minister będzie ministrem w listopadzie i podejmiemy, czy będziemy rozwijać dalej naszą współpracę. Dziękuję bardzo.